Pieski dwa, pieski dwa, si bon, tra la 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 la, si bon, si bon, tra la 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 la, si bon, si bon, tra la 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 la, si bon, si bon, tra la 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 la, si bon, si bon, tra la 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 la, tra la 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 la.
Heniu, możemy już jeść?
Mm, mm, o, już nie.
Gotuj się do dobrych zakupów. Kiełbasa śląska osiem dziewięćdziesiąt dziewięć kilo i dwa napoje pięć złotych. W Tesco.
Wszyscy jesteśmy ciekawi świata. Chcemy poznawać, bawić się, zobaczyć jak najwięcej, poczuć jak najwięcej. Lubimy korzystać z najnowszych technologii i przeżywać prawdziwe emocje. Vectra. Zaproś ją do domu. Najbardziej cyfrowa telewizja, internet i telefon. Vectra. Dajemy więcej.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu!
Spokojnie, kiedy znów się zdenerwujesz, sięgnij po Valerin Forte, naturalny lek uspokajający. Valerin Forte szybko przywróci Ci panowanie nad sobą i pomoże odzyskać równowagę. Valerin Forte pozwoli Ci normalnie funkcjonować i cieszyć się spokojem. Dzięki niemu będziesz mogła wrócić do swoich zajęć bez niepotrzebnych nerwów. Valerin Forte. Pomogliśmy milionom Polaków w nerwowych sytuacjach.
Jedziemy. Spokojnie. Co jest? Kiedy mały głód wejdzie ci w drogę, chwyć Danio. Danio to mleczny, kremowy, pożywny i pyszny sposób, by pozbyć się małego głoda. Danio. Metoda na głoda.
Dla wszystkich, którym upał odbiera energię. I dla tych, którzy chcą nawodnić organizm. Dla wszystkich, którzy szukają orzeźwienia i chcą cieszyć się latem. Litorsal, twoja musująca dawka energii. Nawadnia, gasi pragnienie i utrzymuje właściwy poziom elektrolitów w upalne dni. Litorsal, numer jeden na nawodnienie. Doskonały na upały. Teraz nowość. Litorsal multivitamina z żeńszeniem. Dla energii i dobrego samopoczucia.
Oh, angel sent from up above. You know you make my world light up. When I was down, when I